Hej wszystkim, z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z MON BAZOU! I dzisiaj wyszedł update. A główną rzeczą w tym update'cie jest po pierwsze nowa praca, bo, bo, bo możemy robić teraz wi- Czemu to jest kierownica? A, bo strzelałem w swój garaż bazuką, to <laughs> może tu przyleciała. Możemy teraz robić wino, tylko jeszcze nie wiem jak. Musimy sprawdzić, co tutaj się zmieniło. Czy w ogóle coś się zmieniło? Tutaj na razie nic nie ma, musimy chyba do Eryka pojechać. I chyba z tego co widzę, drzewa też się zmieniły. Bo zobaczcie, wysokościowo się mega różnią. I to mega. Ale wracamy do naszego save'a, jest tu straszny syf. Przez to, że strzelałem bazuką do garażu. Po- posprzątajmy tu na szybko. Okej, wszystko jest załatwione, wszystko jest w miarę posprzątane. Mamy wszystkie pojazdy w garażu oprócz Civica. A je, jeszcze tutaj deski leżą. Dajmy je za drzwi. Wracamy do naszego cudownego Civica. I jedziemy do Eryka. Ale jak to się świetnie prowadzi w porównaniu do tych samochodów, którymi jeździłem wczoraj. Wjeżdżamy do miasta. Bar powinien teraz istnieć, istnieje, zobaczcie. I chyba go kupić trzeba. Podjedźmy, zobaczmy. Zobaczmy, czy go trzeba kupić od osiemnastej do trzeciej w nocy? <coughs> Nie jestem uzależniony od kasyna, wcale nie. Ale najważniejszą rzeczą jest tutaj bar i pewnie beczki będziemy wina dowozić. Nie mogę już się doczekać. Podchodzimy do Eryka, zobaczmy, czy u Eryka to się robi. Chociaż troszkę powątpiewam, ale podjedźmy, zobaczmy. A może jakiś nowy sklep powstał gdzieś? Podjeżdżamy do Eryka i musimy rozkminić, jak się robi wino. Jak się robi wino? Nie ma tutaj beczek od wina. Czyli to nie jest tutaj, to w ogóle nie jest tutaj. A może w barze po prostu trzeba to kupić? Zajedźmy na stację benzynową. Tankujemy, bierzemy syrop, trochę kawy, bo się przyda. Możemy dodać odcień szyby do naszego Civica, bo nigdzie tego odcienia nie ma. Tutaj też na tą. Wyrzućmy do śmieci. No, <laughs> czemu nie można wyrzucić tego przedmiotu? O co chodzi? A to można? <laughs> Wyrzućmy też to. I to, bo syf tutaj się straszny robi. Podjeżdżamy pod jedzonko. Mam nadzieję, że pan już broni nie sprzedaje. I czekamy, aż się bar otworzy, to będzie o osiemnastej, więc podjedźmy do domu po tablet. Mam już to auto opanowane w stu procentach. A! Jesteśmy w domu, tylko tu nie ma żadnej konsoli. Musimy też w domu szczerze posprzątać. Karmę możemy wynieść tutaj, do naszej szopy. Proszę, piesku, od razu przyszedł jeść. Czekamy, aż będzie osiemnasta. Mamy dziewiętnastą dwanaście, więc bar już powinien być otwarty. Jedziemy tam. Jesteśmy na miejscu, coś tam było chyba, żeby dostarczać beczki. Jest coś, jest coś, zobaczcie. Podjeżdżamy, zaciągamy ręczny, wychodzimy i zobaczmy, co tutaj mamy. Połóż wino klonowe, żeby je sprzedać. Dobra. Czy, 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 Dzień, dzień dobry. Ona się przywitała zanim, zanim ja się z nią przywitałem. Fajnie jak tutaj przychodzisz. Jezu, kolejna postać. I kolejna postać, tutaj można mieć z nią pięćdziesiąt przyjaźni. Mamy Rogera, mamy Normanda, który też tutaj przychodzi. I, i możemy się napić wina. Ale bardziej mnie to interesuje, co mogę tutaj zrobić. Bet Max. Tysiąc można obstawić. Dobra, to, to co? Losujemy. Brak kredytów? Już mamy kredyty. Losujemy! Zobaczmy, czy cokol... Przegrałem tysiąc dolarów. Jeszcze raz. Wow, pięć tysięcy zarobiłem! Da, za, zabieramy wszystko. Cztery koła nie twoje, Karolina. Ale dobra, co możemy tutaj kupić? Beczka osiemset sześćdziesiąt dziewięć dolarów. Kupujemy. Nie mogę tego kupić, nie wiem czemu. O, nie możesz tego dotykać. Sprzedaję jej ludziom, którym w pełni ufam? Musimy zbudować jej zaufanie. No, napiję się tego i, i, i zbuduję zaufanie i na pewno to zadziała. Pi- pijemy. Zobaczcie, nalała nam. Ale super. Ta, możemy więcej. A, co się stanie, jak będę pi pić bez końca? A, pijemy dalej. A, dalej. Drugą butelkę. Jeszcze przyjaźń się z nią zwiększyła. Dobra, zbudujemy z nią zaufanie pijąc tutaj. <laughs> trzy na pięćdziesiąt już. Przecież ja mam trzydzieści siedem tysięcy, ja tak mogę bez końca. O! O! Przepraszam! O nie! Przyjaźń się zmniejszyła! Jason, jesteś naprawdę świnią! No przepraszam, Karolina, już mi ufasz? Nie ufasz mi. Moja postać chodzi na różne strony! To jest idealny moment, widzowie, żeby się przejechać. O! Wyścig jest! Idziemy to wygrać. Wow! Wow! Jeździć się nie da! Naprawdę jeździć się nie da! Wygramy, to na pewno to wygramy! Anthony! Zobaczmy, czy możemy się z nim ścigać. O tysiąc dolarów, o tysiąc dolarów! To na pewno jest dobry pomysł! To na pewno jest dobry pomysł, to się źle skończy z Skrimi. Stajemy! I uwaga! Wygrywamy, to na pewno to wygramy! Dobra, w lewo, w lewo, prosto, prosto, jedź tylko prosto! Ostry zakręt w prawo! Trzymam się, trzymam się! Da się jechać, da się jechać, Tro trochę skręca mi. Ale żyjemy, żyjemy, idealnie wchodzimy w zakręty! I zobaczcie, wygrywamy! Jeszcze czas pobiłem. Spróbujmy ten wyścig o dwieście dolarów, bo on jest na długiej prostej, to może się źle skończyć. Jedziemy, jedziemy, zostawiamy go z tyłu! Hamowanie, okej. Trzymam się, trzymam się, cały czas się trzymam. Nitro, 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 cały czas nitro. Nie wiem ile na godzinę mam. Ło, ło, pff, przeskakujemy przez rzekę. Przeskoczymy. Nic się nie stało, tylko nie wiem czemu jestem w lesie. <laughs> Nic nie widzę praktycznie. E, wracamy do domu, do garażu.
I idziemy spać. Udaj się na rajd wyścigowy? I nie! Jeszcze zobaczcie, mamy kaca! Mamy kaca! Naprawdę! sto siedemdziesiąt dwie minuty. Musimy jakoś wytrzymać. Dajmy wodę dla psa. My, my też się powinniśmy napić. Czemu się tak trzęsę grając na komputerze? O, przeszło mi! Gra, gramy dalej. O, już jest dwudziesta pierwsza! Już jest dwudziesta pierwsza, idziemy robić przyjaźń z Karoliną. Albo z Karolą, nie mam pojęcia. I będziemy teraz tak codziennie do niej jeździć. Jesteśmy na miejscu. Mam wrażenie, że inne osoby teraz są w barze. Bo zobaczcie, ten od restauracji podjechał. Dzień, dzień dobry. Wow! Bez kitu są inni ludzie. I zobaczcie, teraz przyjaźń można z nimi rozwijać, nawet nie przychodząc do nich do sklepu. Cześć Karola, Karolina, nie mam pojęcia. Daj wino, po, polewaj. Damy radę wypić dwa, nie mam pojęcia. Z- zaryzykujmy. Proszę wytrzymaj, proszę wytrzymaj, proszę wytrzymaj. Jest! Mamy trzecią butelkę! O! Co? Zobaczcie, ona do nas zarywa! Powiedziała, że chciałaby z nami łódką kiedyś popływać. Jedziemy do domu! A, znowu chłopaki się ścigają, ale nie tym razem, chłopaki. Jestem zbyt trzeźwy na te wyścigi. Ciekawi mnie, czy z czasem zyskujemy jakąś odporność na te wino. Jesteśmy w domu. Idziemy spać. Gramy. Mamy dwudziestą drugą, wyłączmy komputer. Je jesteśmy. I znowu nowi ludzie są. O nie, Melanie tu przyszła. Nie bądźcie zazdrosne tylko o mnie. Samochody z turbo wydają piękne dźwięki. <laughs> Chyba się polubimy. Jedno tylko Norman, co tak słabo? Pragnienie syropu klonowego nam też spada, więc bardzo dobrze. I mamy trzecią butelkę. Możemy wyjść. Zobaczmy, czy teraz możemy kupić beczkę. Nie możemy kupić beczki. Jedziemy znowu. Dobrze cię widzieć, Jason. No, czemu on już się cieszy tak dziwnie? Cześć, Melanie. <laughs> Eryk przyszedł tutaj ze swoim syropem klonowym. Eryk to jest porządny człowiek. Podjeżdżamy pod dom. Zarabiamy piętnaście tysięcy dolarów. Nawet nie wiem, nawet nie wiem z czego, chyba z syropu. Dzień dobry. Wyglądasz bardzo dobrze, Jason. <laughs> Co? Mamy już czternaście na pięćdziesiąt z Karolin. Nadal nie możemy tego dotykać. A... Pro, prąd nam zabrali chyba. Zadzwońmy i zapłaćmy. O, zapamiętałem! Płacimy! I w tym czasie możemy zrobić puszki z syropem klonowym. Podjeżdżamy. Cześć, Eryk. Kupujemy pokrywki. Więcej pokrywek i dużo puszek. Podjeżdżamy do domku z syropem klonowym. Bierzemy puszki i pokrywki. Brak prądu! Do tego też potrzebuję prąd przecież. I jeszcze jedzenia nie mam nigdzie. C- co to jest? No, <laughs> Parę znalezionych rzeczy, to, to chyba od bazuki. A i ponoć teraz są jakieś nowe sadzonki. Zobaczmy, czy... Czy... Dwie? Sześć? Jak sześć? Nie! Teraz tak łatwo będzie się sadziło drzewa? Dobra, do, do, dobra, robimy dużo drzew, robimy dużo drzew w tym czasie. I zobaczcie, chyba się wszystkie zresetowały, wszystkie mają sadzonki. Ile tu jest teraz? czterdzieści sześć drzew już! A ja się tyle męczyłem, a to teraz takie łatwe się zrobiło. Zbieramy wszystkie. <laughs> Ile tych drzew jeszcze jest? sto siedemdziesiąt dwa. Pójdźmy spać i zobaczmy, czy będziemy mniej głodni. <laughs> Jesteśmy mniej głodni. I ostatnie dwa klony! Ostatnie dwa klony! Z o, ob, ob, obstawiajcie, ile tutaj będzie. Mamy Prze, prze, szesnaście gałęzi. Jak szesnaście? Jak szesnaście? Czekajcie, zostawię to tutaj i musimy znaleźć, gdzie tamto wypadło. Tu jest brzoza szesnaście. Tutaj mamy sosna trzydzieści sosen. O, jest trzysta dwadzieścia dwa! trzysta dwadzieścia dwa klony! Czas je zasadzić. Zaczynamy. I ostatnie, to jest niesamowite, ile tu jest sadzonek. Zobaczcie, możemy iść i iść i cały czas są sadzonki. Cały czas możemy powiększać ilość drzew. Ile było wcześniej? sto trzydzieści trzy, a teraz będzie pięćset. Pięciokrotnie zwiększymy produkcję syropu. No, to, to idziemy do baru, <laughs> o ile nie umrę. Dzień dobry. Dzi- dzisiaj jest mniej osób wyjątkowo. Zagrajmy sobie raz. O! Już myślałem. Dwa razy zagrajmy. Trzy razy. O, sześć tysięcy wygrałem. Kolejne dwa tysiące. Jeszcze raz i tutaj możemy siadać i oglądać stąd, co wygraliśmy. Mamy osiem tysięcy kredytów. Nie, zaraz umrę, zaraz umrę, szybko, szybko. Nalewaj więcej, nalewaj więcej. <laughs> Mamy już siedemnaście przyjaźni. O! Nie! Przepraszam, Normana, Normanda! Ale z nią nie straciliśmy z przyjaźni. Ale nadal nie możemy kupić tych beczek. A, umarłem. Zejdźmy na dół, zobaczmy, jak wygląda nasza hodowla roślinek. Pod własny użytek, panie policjancie. Zebrałem wszystko, ale nadal nie mogę nic z tym zrobić, bo nie mamy prądu. Prąd już jest, mamy prąd. Robimy puszki i jedziemy z tym całym syropem do baru. Bierzemy wszystkie. Czy, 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 cześć, Karola. Wygrałeś już w derby, wow! Czy, czy ty mnie podrywasz? Dajmy jej syrop... O, potrzebuję kawy? A ja syrop klonowy specjalnie robiłem, naprawdę! Nie! Ty, tyle go zrobiłem! A to wystarczyło pójść na stację i kupić. Mamy już dziewiętnaście na... A czy mogę pić dalej po prostu? Tam rzucić nasze... nasz napój? O, mogę pić dalej, co jest? Wow, wow. Czwartą buteleczkę poproszę. Czwarta? O, zasypiam już! Spokojnie, damy radę. Nie, czy ja umarłem? Co się stało? Czy, czemu czas leci? Co, co się stało? Co? O! Wyrzucili mnie z baru! Znaczy w sumie zamknięty już jest. Ale chyba nie straciłem z nią przyjaźni, tak mi się wydaje. Mamy dwadzieścia na pięćdziesiąt. <coughs> Wracamy do domu. Wstajemy rano. Dzień dobry znowu! Witaj, przystojniaku, co? Ona pewnie specjalnie tak mówi, żebyśmy przychodzili tutaj. Ten gość, który się nazywa Giles, czy często o nim słyszę, ale nigdy tutaj nie przyszedł. Jak niewystarczająco kredytów, jak mam trzy tysiące? A, aha, zresetowały się. Super. O, pięć tysięcy zarobiłem. Wygrałem dziesięć tysięcy, ale straciłem jakieś, nie wiem, też dziesięć tysięcy, to nie chcę już tu siedzieć. Jedziemy do domu. Otwierać! Dzwony biją, czas na picie. <laughs> To takie przykre mam życie. O, skąd ona wie, że mamy dostęp do V I P roomu? Z tą zielarką mnie obgadujesz. Mister Bonjour jest bardzo spoko, nie jestem pewna, czy mógłbyś być tak przystojny jak on. Nie no super, jeszcze mnie tu wyzywa. Mamy dwadzieścia pięć przyjaźni z nią. Zobaczmy, czy teraz możemy kupić beczki. Nie możemy. Ile mam mieć przyjaźni z tobą? Już dwie i pół godziny przychodzę do ciebie i próbuję się z tobą zaprzyjaźnić. Umarłem. Pijemy syrop klonowy. Dzień dobry, przyniosłem ci kawę, proszę, proszę. Pij, pij kawę, pij kawę, pij kawę. Czemu nie chcę? Ja muszę sam ją zrobić, żeby chciała chyba. Tu zawsze była muzyka? Mam wrażenie, że nie było muzyki wcześniej. Już mamy trzydzieści dwa. Słyszałam, że masz niezapłacony mandat. <laughs> Zły chłopczyk. Ja nawet nic takiego nie słyszałem. A, pff, pff. Zamknęli. Dlaczego? Trzecia w nocy, jeszcze śnieg pada. I to jest ostatni dzień, gdzie musimy pogadać z Karolin wreszcie. Jesteś bardzo śmieszny i ufam ci. I możemy kupić beczki. W końcu! osiemset sześćdziesiąt dziewięć dolarów jedna. To będzie koszmar, bo trzeba będzie mega dużo tych beczek kupić. Więcej nie możemy. Pogadajmy ze wszystkimi. Żegnam was, chłopaki. Więcej raczej tu nie przyjdę, chyba że zagrać na tym. Zagrajmy raz. Może szczęście się trafi. Nie trafiło. Bierzemy beczuszki i jedziemy do domu wreszcie! Możemy rozpocząć nasz biznes. Tylko pada, więc musimy uważać, bo jest ślisko. Podjeżdż! Wow!
Jo, co tu się stało? Drzewa wszystkie urosły. No, no trochę ich jest. Co tu się dzieje? Las tu powstał! No słuchaj, nie! To jest większe niż myślałem, jeszcze możemy to jeszcze bardziej rozbudować. Teraz to trzeba wszystko połączyć, ale nie w tym odcinku. W tym odcinku musimy zobaczyć, co się stanie, jak weźmiemy te beczki, wypełnimy je chyba. Tak, musimy je napełnić. Wypełnimy beczki i chyba mieszczą mniej litrów, chyba sześćdziesiąt litrów mieszczą. Musimy te lepsze maszyny też kupić. O, i zobaczcie, fermentuje się teraz. Fermentuje się! Kolejną napełniamy. Ciekawe, ile będzie to trwało, żeby jeden procent był. I ciekawe, ile dostaniemy za taką beczkę jedną. Mamy dwie fermentujące się beczki, poczekajmy chwilę. W godzinę jeden procent się zrobił. Także cały tydzień trzeba poczekać, żeby beczki się sfermentowały. A więc to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka, no musicie za ten las przynajmniej. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa!